Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was do sklepu Sinsay na przegląd nowości. Zobaczycie dużo fajnych rzeczy wielkanocnych, ale i też pokazały się fajne wiosenne pościele, dużo dekoracji. Zaczynamy może od wieszaczka, bo tutaj też kilka fajnych rzeczy pokazało się z damskiej kolekcji, na przykład taki sweterek, zobaczcie, pleciony, 50 zł niecałe kosztuje. Dzisiaj będzie pierwszy Sinsay, później zapraszam Was na Pepco i na pogaduchy. 80 niecałe złotych w dżinsy. Zobaczcie, takie mamy tutaj dżinsy w stokrotki, one są takie bardzo jasne. Jest ich dosyć sporo, zwężana nogawka. Na dekoracjach wielkanocnych znalazłam dwa fajne kominki. Pierwszy 13 zł i tutaj takie jajeczko, one też kosztują 13 zł. Wśród nowości są też takie dzbanki z baziami za 26 zł, jak i te karmniki chyba dla ptaszków. Zobaczcie, jakie ładne. I one kosztują 16 zł. Piękny spód, taki kwiatuszek i mamy tutaj naprawdę bardzo ładną nowość do ogrodu czy na taras. 16 zł takie gąski też są cudne. I mamy też nowe, zobaczcie, takie kokosowe wycieraczki 30 zł. Ta kosztuje 16, bo to jest taka już zwykła, wiecie, wycieraczka. 70 zł. Tutaj macie taki ładny, zobaczcie, dywan z takiego ładnego futerka i są takie delikatne kwiatki. A jeżeli chodzi o delikatne kwiatki, to wśród nowości możecie kupić takie szklane kubki do picia za 13 zł. Tutaj jest metalowa pokrywka i te kosztują 8 zł. Na dziale łazienkowym znalazłam fajny, <laughs> taki uroczy komplet kaczuszki. 13 zł mamy pojemnik na szczoteczki, a 18 zł dozownik. Tu jest taki ładny zestaw, zobaczcie, do sprzątania taka szczotka w małym wazonie. Świetnie to wygląda. Podobna kolekcja jest w Pepco. W Sinsay zapłacicie 10 zł za tą szczotkę z tym wazonem. Ostatnio też pokazałam Wam ten pojemnik. Tutaj widzę w tym sklepie też jest bardzo ładny ptaszki, żebrowany słoik, 13 niecałe złotych. Wśród nowości pokazała się też bardzo ładna, zobaczcie, maselniczka, 23 zł. No i wiosenne pościele, tutaj 60 niecałe złotych, rozmiar 160 na 2 i 50 zł 2 na 2. I kochani, lecimy na dekoracje wielkanocne. Jajko i tutaj taka pokrywka z uszami zajączka, tylko 40 zł. Dlaczego mówię tylko? W Homli takie słoje kosztują prawie 90 zł. A tutaj komplet słoiczków za 16 zł i one mają też tam takie malutkie ptaszki na tych pokrywkach i szkło jest też żebrowane.
140 na 180 cm obrus, 30 zł, tylko mamy tutaj 100% poliester, ale ładny był ten zajączek. Ładna jest też porcelana w taki ładny, drobny kwiatek. 16 zł, takie większe miseczki, one mogą być do zupy, do jakichś, wiecie, słodyczy wielkanocnych. Wśród nowości są też talerze wielkanocne i na przykład taki. One mają obramówkę różową i tutaj za ten talerzyk zapłacicie 10 zł. Taka drewniana, zobaczcie, paterka na jajka w kształcie marchewki. Bardzo ładna, 16 zł. Ta z miseczkami chyba bardziej mi się podoba, ale ona już jest droższa, bo 30 zł na takiej drewnianej desce. 16 zł złote łyżeczki. Tutaj mają takie metalowe zawieszki i mamy też gąbeczki wielkanocne za 5 zł. Lecimy dalej. Zobaczcie, silikonowa forma na babeczki. I tu bardzo fajne są, zobaczcie, środki, bo mamy kurkę, pisankę, marchewkę. No piękne, 8 zł i takie nawet są spore, wiecie, nie takie małe, bo te małe to jak wyciągacie babeczki, tak te ciasto niestety pęka, a tak tutaj jest szansa, że wszystko wyjdzie, jak ma wyjść. Bardzo ładna jest ta gałązka, 10 zł, ona ma takie uszy zajączka i powiem Wam, naprawdę jest genialna, bo ma też takie ozdoby jak te właśnie kuleczki. Nawet taką jedną można wrzucić do jakiegoś wazonu i będzie pięknie wyglądać. Na dół jakieś dwa jajka są teraz takie fajne LEDowe, pokażę Wam w Pepco. Albo takie, zobaczcie, jajko LEDowe, 13 zł, też bardzo ładne. I tutaj macie na dole te baterie, to są takie okrągłe trzy pewnie baterie. Tutaj jest taki malutki ceramiczny koszyczek, 13 zł na takie malutkie jajeczka albo nawet na pisanki, bądź można zrobić własną dekorację. Zobaczcie, coś takiego. Śliczna różowa kokardka u góry. A te zajączki są podobne do dekoracji z Home & You. Oczywiście dzisiaj Was zapraszam na kolejną część, kochane. Będzie petarda. 26 zł taka, zobaczcie, taki koszyczek, podstawka. Może służyć jako właśnie koszyk do dekoracji, bądź można tu ułożyć nawet jakieś pieczywko, bo fajnie to wygląda, czy jakieś babeczki. Co mamy jeszcze wśród nowości? Takie zajączki na doniczki, tylko to są większe niż te, co były w Action. Ten zajączek kosztuje 10 zł, ale można go też tak postawić, jak tutaj leży na tej półeczce. Chociaż na osłonce będzie lepiej wyglądać. 20 zł takie koszyki. Zobaczcie.
I tutaj jeszcze są wieńce 36 zł. Dosyć spore. Mam nadzieję, że jakoś wyciągnę, bo one są tam poplątane. Ale jakoś Wam pokażę, czekajcie. Uno momento. O, tak wygląda. Piękne ręczniki. Myślałam, że to są ręczniki, a to jest jeszcze poszewka na poduszkę. W tym samym wzorze co talerzyk. 16 zł kosztuje ta poszewka. A tutaj macie już poduszki, zajączki z takiego ala baranka, takie bardzo, bardzo malutkie, 36 zł ta poduszka i obok jeszcze jest taka poduszka kwiatuszek za 30 zł. To może służyć jako dekoracja bądź jako siedzisko na krzesła. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o nowości Sinsay. Dzisiaj, od dzisiaj codziennie, tak jak mówiłam, będzie Sinsay na moim kanale właśnie o godzinie 13, 13:15. Tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Ja przerabiam dla Was jeszcze kolejne przeglądy, tylko muszę jeszcze lecieć do lekarza na kontrolę z moim małym, bo jeszcze ze starszym muszę iść, bo też załatwił się i kaszle, więc no powiem Wam wszystko pod przeglądem z Pepco, który będzie po godzinie, myślę, 16. Buziaczki, kochani, trzymajcie się ciepło. Miłego dnia. Zostawcie komentarz, co najbardziej Wam się oczywiście podobało w przeglądzie. Bardzo będę wdzięczna za łapeczkę w górę pod filmikiem. Wtedy pomagacie mi też, by ten filmik trafił do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Subskrybujcie konto, by być na bieżąco z każdą nowością. A jak zostawiacie łapeczki pod filmikami, to też wiem, że Wam się podobają moje filmy i mam motywację do dalszego działania. Z góry oczywiście dziękuję i życzę Wam jeszcze raz cudownego, przyjemnego dnia. Trzymajcie się cieplutko, piszcie, czy jesteście zdrowi i jak tam u Was leci czas, jak za oknem zimno, chociaż na szczęście biało, nie jest tak szaro i buro. Dobra, do później i słyszymy się na pogaduchach. Pod koniec przeglądu z Pepco, tam też będą wyniki z wygranej z przeglądu z niedzieli. Oczywiście dziękuję Wam za wszystkie komentarze pod wczorajszym postem, który wrzuciłam. Jesteście cudowne. Kocham Was, buziaczki. Miłego dnia, buziaki. Cześć, pa.